No hej, siemanko, dzisiaj porozmawiamy sobie o jednostkach miar. Znamy takie dwie podstawowe jednostki, których używamy na co dzień i to jest 1 metr i 1 gram. Metr to jednostka długości, a gram to jednostka wagi. Ale czasami te jednostki długości albo wagi musimy podać w bardzo dużych liczbach albo w bardzo małych. I na przykład gram to taki maciupki, maciupki jest i jeżeli chcielibyśmy, nie wiem, na przykład kupić węgiel albo jakieś tony piasku, no to właśnie, nie będziemy tego podać w gramach, bo to byłaby bardzo, bardzo duża liczba, dlatego musimy zwiększać te jednostki, żeby łatwiej nam się nimi operowało. No to co? Zaczynamy. Może zacznijmy od jednostek wagi. Wiemy, że jednostką podstawową jest 1 gram. Chcąc zwiększać lub zmniejszać jednostki, musimy zmienić przedrostki. A więc pierwszym takim zwiększającym przedrostkiem jest oczywiście deka. Na pewno ze sklepu znacie jednostkę dekagram, którą zapisuje się w ten sposób. 1 dekagram to oczywiście 10 gramów, bo to widać po mnożniku razy 10. Kolejnym przedrostkiem jest hekto, czyli będziemy mieli 1 hektagram. Raczej często się z nim nie spotkacie, ale możemy sobie go zapisać, aby utrwalić to. 1 hektagram to jest 10 dekagramów, a to jest oczywiście 100 gramów. Dlaczego 100? No bo to jest mnożnik razy 100. Kolejnym przedrostkiem jest 1 kilo, czyli będziemy mieli kilogram i to jest już bardzo znane i często używane. Czyli 1 kilogram to 10 hektogramów, a to jest 100 dekagramów, a to oczywiście 1000 gramów. I to zdecydowanie warto zapamiętać, że przedrostek kilo oznacza mnożnik 1000, czyli za każdym razem, kiedy słyszycie kilo, powinno Wam się to kojarzyć z 1000. W przypadku wagi jeszcze jedną bardzo ważną jednostką jest zdecydowanie jedna tona, a jedna tona to 1000 kilogramów. Często będziemy musieli zmniejszać jednostki, na przykład na opakowaniach artykułów spożywczych czy też lekarstw będziemy widzieli różne mikroskładniki, które są podawane często w miligramach albo nawet w mikrogramach. Mało kiedy będziemy spotykać decygramy albo centygramy, dlatego od razu przejdźmy do miligramów. Widzimy, że tutaj mnożnik to jest 1 tysięczna, więc jeżeli chcielibyśmy przedstawić coś jako 1 miligram, to to będzie 1 tysięczna grama, czyli 0,01 grama. A z drugiej strony, jeżeli pomnożymy obie strony równania przez 1000, to wyjdzie nam, że 1 gram to 1000 miligramów.
Ok, a teraz załóżmy, że chcielibyśmy zamieniać jednostki miligramy na kilogramy albo odwrotnie. Jak możemy to zrobić? Zauważcie, że od miligramów do jedynki mamy tutaj mnożnik równy 1000. I od jedynki do kilograma również mamy 1000. Więc jeżeli chcemy przenieść się od miligramów do kilogramów i na odwrót, to tu już mnożnik wynosi milion, bo 1000 razy 1000 to milion. Więc jeżeli na przykład mielibyśmy 23,5 kg i chcemy zamienić to na miligramy, to co powinniśmy zrobić? Mamy to pomnożyć przez milion czy podzielić przez milion? Ja powiem Wam, jak mi najłatwiej jest to rozpatrywać. Jeżeli zamieniam na jednostkę mniejszą, bo miligramy są mniejsze, to znaczy, że ma być ich więcej. Dlatego w tym przypadku będziemy mnożyć razy milion. A jeżeli zamienialibyśmy z miligramów na kilogramy, to wiem, że kilogram jest większy, dlatego ma być ich mniej. I wtedy będę dzielił przez milion. Wiedząc to, zamieńmy 23,5 kg na miligramy. Wiemy, że miligram jest mniejszy, ma być ich więcej, więc mnożymy razy milion. 23,5 kg to się równa 23,5 razy 10 do szóstej, czyli przesuwamy przecinek o 6 miejsc. Będziemy mieli 2, 3, 5, 0, 0, 0, 0, 0 miligramów. I jak widzicie, ta liczba jest już dosyć duża, dlatego właśnie korzystamy z przedrostków, żeby nie musieć operować na tak dużych liczbach. A jeżeli chcielibyśmy zamienić miligramy na dekagramy, no to zobaczmy. Powiedzmy, że mamy 248 miligramów i chcemy to zamienić na dekagramy. Widzimy, że od miligramów do jedynki to jest mnożnik 1000 i od jedynki do dekagramów jeszcze 10, czyli razem mnożnik wynosi 10 tysięcy. Dekagram to większa jednostka, dlatego musi być ich mniej, więc w tym przypadku będziemy dzielić. 248 podzielone na 10 tysięcy. Tutaj oczywiście dzieląc na 10 tysięcy mamy 4 zera, więc przecinek przesuwamy w lewo o 4 miejsca, więc będziemy mieli 0,248 dekagrama. Ok, to teraz na koniec chciałbym, żebyśmy to wszystko uprościli i dam Wam fajnego tipa. Jeżeli zamieniacie sobie jednostki z jednych na drugie, to po prostu przesuwamy przecinek w jedną lub w drugą stronę. O ile miejsc? O tyle, o ile mamy tutaj rzędów tych mnożników.
Czyli jeżeli będziemy chcieli zamieniać miligramy na powiedzmy dekagramy, to liczymy, o ile rzędów różnią się te jednostki. Mamy tutaj 1, 2, 3, 4, czyli różnią się o 4 rzędy, więc musimy przesunąć przecinek o 4 miejsca. Dekagram jest większy od miligrama, więc musimy przesunąć w lewo, bo musi być ich mniej. Więc jeżeli mielibyśmy 23 miligramy, to po zamianie na dekagramy będziemy mieli 0,0023 dekagrama, bo przesunęliśmy przecinek o 4 miejsca w lewo. Jeżeli chcielibyśmy zamienić na przykład kilogramy na miligramy, to sprawdzamy, ile jest tych rzędów, czyli mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, czyli wiemy, że musimy przesunąć przecinek o 6 miejsc, więc załóżmy, że będziemy mieli 24,6 kg, to się równa, miligram jest mniejszy od kilograma, czyli musi być ich więcej, dlatego przecinek przesuwamy w prawą stronę, o ile? O 6 miejsc, czyli będziemy mieli 2, 4, 6, 0, 0, to już są 3 miejsca i jeszcze 3 miejsca i mamy 24 miliony 600 tysięcy miligramów. Okidoki, teraz przechodzimy do jednostek długości. Podstawową jednostką jest oczywiście 1 metr. Tutaj możemy stworzyć jednostki mniejsze, większe, ale poza tymi deka i hekto. Raczej mało kiedy się spotyka, żeby był dekametr albo hektometr. Ale za to bardzo często będziemy spotykać decymetry, centymetry, milimetry i kilometry. I oczywiście 1 metr to inaczej 10 decymetrów, albo 100 centymetrów, albo 1000 milimetrów. A 1 kilometr, tak jak przedrostek wskazuje, kilo to 1000, więc 1 kilometr to 1000 metrów. Jedno małe zadanko dla przypomnienia, ponieważ te jednostki już powinniśmy umieć zamieniać. 46 centymetrów chcemy zamienić na kilometry. Sprawdzamy, ile rzędów jest. Raz, 2, 3, 4, 5 rzędów, więc musimy przesunąć przecinek o 5 miejsc. Kilometr jest większy, więc będzie ich mniej. Musimy przesunąć przecinek w lewą stronę o 5 miejsc. Czyli będziemy mieli, że 46 cm to się równa 46, przesuwamy o 5 miejsc, raz, 2, 3, 4, 5, tu będzie przecinek i wpisujemy zera w puste miejsca. Czyli będziemy mieć 46 stutysięcznych kilometra. Jeżeli czasami macie problem z odczytaniem tej liczby, to pamiętajcie, jakie tutaj są rzędy. To jest rząd dziesiątek, setek, tysięcy, dziesiątek tysięcy i setek tysięcy, więc łatwo odczytać 46 100 tysięcznych kilometra. <laughs> Okej, teraz przechodzimy do pola powierzchni, bo jest ono bardzo interesujące. Załóżmy, że mamy kwadrat o boku 1 metra. Jakie będzie pole powierzchni? No oczywiście 1 metr razy 1 metr daje nam 1 metr kwadratowy. A jak to zamienić na przykład na centymetry kwadratowe?
Ktoś mógłby pomyśleć, że skoro w jednym metrze jest 100 cm, to pole takie będzie wynosić 100 cm kwadratowych. Ale niestety tak nie jest. Dlaczego? Zauważcie, że pole oblicza się poprzez iloczyn dwóch boków, czyli 1 metr to będzie 100 cm, prawda? Tak samo tutaj, 1 metr to 100 cm. Więc aby obliczyć to pole i wyrazić je w centymetrach kwadratowych, musimy wziąć 100 cm razy 100 cm. I to daje nam 10 tysięcy centymetrów kwadratowych. Podczas zamiany jednostek, które dotyczą pola powierzchni, musimy przesunąć przecinek jakby dwukrotnie dalej niż normalnie byśmy przesuwali podczas zamiany zwykłych jednostek, ponieważ tu dochodzi ten czynnik kwadratowy. Jak możemy to uprościć? Tak jak robiliśmy to wcześniej. Jeżeli na przykład pole powierzchni będzie wynosić 23 metry kwadratowe i chcemy to zamienić na przykład na decymetry, to zobaczcie, byliśmy tutaj, tutaj są metry, decymetry są tu, więc musimy przesunąć przecinek o jedno miejsce, tak? Ale wiemy, że to są kwadratowe metry, więc musimy zwiększyć to razy 2. Czyli przesuniemy przecinek o dwa miejsca. Decymetry są mniejsze od metrów, czyli musi być ich więcej, więc przesuwamy przecinek w prawo. Więc 23 metry kwadratowe to inaczej 2300 decymetrów kwadratowych. Tutaj mamy takie przedrostki jak deka i hekto. W przypadku pola powierzchni tutaj sytuacja też się trochę komplikuje. Jeżeli na przykład będziemy mieli pole o wymiarach 10 metrów na 10 metrów, to widzimy, że 10 metrów to inaczej 1 dekametr, prawda? Ale w polach powierzchni nie używamy dekametrów. Używamy innych jednostek jak ar. I właśnie 1 ar to jest 10 razy 10, czyli 100 metrów kwadratowych. I to zdecydowanie warto zapamiętać, ponieważ często pojawia się na egzaminach. Idąc dalej w prawo mamy przedrostek hekto, tyle że tutaj też nie będziemy używać hektometrów, tylko będziemy używać hektary, czyli 1 hektar to jest 100 arów. A oczywiście wiemy, że 1 ar to jest 100 metrów kwadratowych, więc 1 hektar to będzie 100 razy 100, czyli 10 tysięcy metrów kwadratowych. I to też zdecydowanie warto zapamiętać. To w takim razie jak zamienić na przykład 2 km kwadratowe na ary?
Kilometry mamy w tym miejscu, a ary można uznać, że są tutaj, czyli musimy przesunąć przecinek o dwa rzędy, ale pamiętamy, że to jeszcze musimy pomnożyć razy 2, ponieważ mamy tutaj pole powierzchni, a to jest iloczyn dwóch boków, dlatego przesuwamy przecinki o dwa razy większą ilość. Więc teraz zamieniając kilometry na ary, wiemy, że ar jest mniejszą jednostką, więc musi być ich więcej. Musimy przesunąć przecinek o 4 miejsca w prawo, więc 2 km kwadratowe to będzie 2 i 4 zera arów. Teraz przejdziemy do objętości. W domu zazwyczaj będziemy wykorzystywać podstawową jednostkę objętości, jaką jest 1 litr. 1 litr to inaczej 1000 centymetrów sześciennych. Czyli jeżeli będziemy mieli taką kostkę, jaką widzimy tutaj po lewej stronie, to jeżeli będzie miała ona boki o długości 10 cm razy 10 cm, to objętość takiej kostki będzie właśnie wynosić 1000 cm sześciennych, a to będzie 1 litr. Jeżeli będziemy mieli kostkę o wymiarach 1 cm na 1 cm na 1 cm, to to będzie 1 cm sześcienny, a to będzie 1 mililitr, czyli 1 tysięczna litra. Ale to też łatwo obliczyć z tego pierwszego równania, ponieważ jeżeli byśmy to podzielili przez 1000, to właśnie dostajemy 1 cm sześcienny, a 1 litr dzielony na 1000 to oczywiście przedrostek mili, więc dostajemy 1 mililitr. Zauważcie, że 10 cm to 1 decymetr, więc 1 litr możemy określić jako 1000 cm sześciennych, ale także jako 1 decymetr sześcienny. Przejdźmy teraz do zamiany jednostek, ponieważ tutaj też jest ciekawie. W przypadku pól powierzchni musieliśmy przesuwać przecinki o odległość dwa razy większą, ponieważ mieliśmy tam na przykład metry kwadratowe. Tutaj zauważcie, że przy jednostkach podnosimy ją do potęgi trzeciej, więc w tym przypadku będziemy przecinek przesuwać o odległość 3 razy większą. Teraz zróbmy sobie jeden przykład. Mamy 2,4 metra sześciennego i chcemy to zamienić na centymetry sześcienne. Metry są w tym miejscu, a centymetry są dwa rzędy dalej, więc normalnie przesunęlibyśmy przecinek o dwa miejsca, ale tutaj mamy objętości, czyli naszą jednostkę musimy podnieść do trzeciej potęgi. Dlatego przecinek przesuwamy odległość 3 razy większą. W tym przypadku musimy przesunąć przecinek o 6 miejsc. Zamieniamy z większej jednostki na mniejszą, więc musi być ich więcej, więc przesuwamy przecinek w prawo. I po przesunięciu przecinka o 6 miejsc dostajemy taką wartość. Jeżeli na przykład chcielibyśmy zamienić centymetry sześcienne na litry, a litry to to samo co decymetry, bo widzieliśmy to w tym miejscu, To widzimy, że jest to tylko jeden rząd wielkości pomnożony przez 3. Wiemy, że przecinek musimy przesunąć o 3 miejsca. Litr jest większy od centymetrów, więc pójdziemy o 3 miejsca w lewo, więc będziemy mieli 0,47 litra, a tym samym 0,47 decymetra sześciennego. I to jest jedna z najważniejszych rzeczy do zapamiętania. Kiedy zamieniamy zwykłe jednostki, to po prostu przesuwamy przecinek o tyle miejsc, o ile zmieniają nam się rzędy. Jeżeli zmieniamy jednostki powierzchni, gdzie mamy tam potęgi drugiego stopnia, to przesunięcie przecinka będzie dwa razy większe. A w przypadku objętości, gdzie mamy potęgi trzeciego stopnia, musimy ten przecinek przesunąć o odległość 3 razy większą.